Panie komendancie, jakie problemy mają mieszkańcy dzierżoniowskich osiedli?
Najczęstsze problemy mieszkańców to przede wszystkim sprawy porządkowe. One się powielają w wielu wystąpieniach mieszkańców. Dotyczą przede wszystkim uciążliwego sąsiedztwa, niezależnie jaki to sąsiedztwo ma charakter, czy jest to sąsiedztwo osób nadużywających alkoholu, czy sklepów, które do późna sprzedają alkohol, ale również jest to sąsiedztwo osób chorych, zniedołężniałych, które wymagają pomocy, opieki społecznej. Więc najczęściej mówią mieszkańcy o problemach porządkowych. Nie zapominają również o problemach ruchu drogowego w okolicach miejsca zamieszkania. Pewno więcej interwencji mamy w miejscach, gdzie do późna w nocy działają placówki handlowe i to jest jakby naturalne. Z jednej strony jesteśmy zawsze jako obywatele za tym, żeby w miejscu sprzedaży alkoholu w późnych godzinach nocnych był porządek i spokój, ale z drugiej strony też jesteśmy za tym i to trzeba też jakby doceniać, że ci ludzie, którzy prowadzą nie zawsze łatwą, nie zawsze łatwy interes, nie zawsze łatwą pracę, muszą mieć pewną swobodę gospodarczą. Oczywiście tylko w pewnych ramach, które są zawsze ramami prawnymi.
Dzierżoniowskie osiedla to bezpieczny teren?
Hmm, powiem tak, no to westchnienie teraz Państwo mogą odebrać jak chęć na zastanowienie się. Ja po prostu zastanawiałem się nad Pana pytaniem, czy jest to pytanie, że dzierżoniowskie osiedla są bezpieczne na tle dzierżoniowskiego, na tle całego Dzierżoniowa, czy powiatu dzierżoniowskiego, czy na tle Polski, bo to różnie można oceniać. Myślę, że są miejscem spokojnym, w którym od czasu do czasu zdarzają się no, przykre sytuacje wymagające naszej interwencji. Dzisiaj skupialiśmy się przede wszystkim na wiedzy dotyczącej prewencji kryminalnej tak zwanej, czyli próbowaliśmy jeszcze raz instruować seniorów o niebezpieczeństwach, które czyhają na nich w miejscu ich zamieszkania, czyli metoda na wnuczka, metoda na pracownika spółdzielni, na, w cudzysłowie nazwijmy to, domokrążców różnego rodzaju, osoby, które próbują nam coś sprzedać albo próbują nas zainteresować jakąś bardzo ciekawą informacją i nasz przekaz jest zawsze ten sam. Nie wpuszczajmy osób nieznajomych do miejsca swojego zamieszkania. To najlepsze zabezpieczenie.
Dzierżoniowskie osiedla to bezpieczny teren, bezpieczny okręg?
Wydaje mi się, że tak, aczkolwiek na dzierżoniowskich osiedlach, podobnie jak w całym mieście, w temacie bezpieczeństwa jest dużo do zrobienia. Tym bardziej cieszę się, że policja organizuje takie debaty jak ta dzisiejsza, gdzie oprócz, można tak to nazwać, szkolenia dla seniorów, gdzie omawiane są różne metody przestępstw, będzie można także wymienić swoje uwagi i z policją wskazać te miejsca, tereny najbardziej zagrożone oraz te zdarzenia, które na co dzień uprzykrzają mieszkańcom życie.
Świadomość seniorów jest coraz większa na osiedlach dzierżoniowskich?
Wydaje mi się, że tak. Nawet rozmawiając na co dzień z mieszkańcami, mam bardzo dobry kontakt z mieszkańcami Osiedla Jasnego.
Jestem przekonany i wiem, że ten, ta świadomość jest coraz większa i bardzo chętnie współpracują z policją.
Seniorzy chętnie uczestniczą w takich wydarzeniach jak dzisiejsze?
Jak widać po dzisiejszej frekwencji, bardzo chętnie, pełna sala. Liczę na bardzo owocną dyskusję w drugiej części spotkania.
Panie kierowniku, jak spółdzielnia mieszkaniowa włącza się w uczenie i zwiększania świadomości seniorów?
Staramy się w tej sprawie współpracować e, oczywiście z Policją Dzierżoniowską. E, udostępniamy jej łamy naszej gazety, miesięcznika Twoja Spółdzielnia. E, nasze tablice ogłoszeniowe są zawsze dostępne. Wszystkie informacje najważniejsze od policji staramy się szybko przekazywać. Tak jak dzisiaj pomagamy w organizacji debat z mieszkańcami, także jesteśmy, jesteśmy otwarci, ponieważ spółdzielnia dysponuje też pewnym monitoringiem na terenie spółdzielni, na terenie osiedli spółdzielczych. Oczywiście ten monitoring w miarę możliwości zawsze też policji jest udostępniany, jeżeli jest taka potrzeba.
Mieszkańcy osiedli dzierżoniowskich czują się bezpieczni?
Mam nadzieję, że generalnie czują się bezpiecznie, chociaż oczywiście nigdzie w żadnym miejscu w Polsce chyba nie, nie jest pod tym względem idealnie. Zdarzają się od czasu do czasu punkty mniej bezpieczne, punkty, w których znajdują się ludzie, których inni troszkę się obawiają. Choć generalnie wydaje mi się, że, że dzierżoniowskie osiedla jako takie są miejscem bezpiecznym.